Ej, góry nasze góry.
Siema, to Pyza na kolejnym wypadzie na rybki, nie inaczej, więc zapraszam wszystkich miłośników wędkarskich przygód na najnowszy film w moim wykonaniu. Piąta pięćdziesiąt osiem, trzydziestego kwiecień dwa tysiące dwudziestego piątego. Środa. Więc drodzy Państwo, klasyk i pinka oraz druga z wędek na metodę. I zobaczymy z większych ryb, co będzie na metodę i na klasyku z tych mniejszych, co uda się złowić na pinkę. I jest pierwsza ryba. Zobaczcie, jak walczy. I zobaczymy tylko co. Więc taki goły, ładny ze trzy kilo ponad. Taki karpiczek. Nie inaczej. Więc zapowiada się pięknie. Pięknie, jeszcze raz pięknie. Po prostu w pytę. Więc wracamy mu wolność. Płyń, byku. Po kogoś dorosłego. Baja. Oczywiście klasyk, nieduży leszczyk z klasyka. Oraz nieduża płotka. Oczywiście też z klasyka.
W końcu mam pierwszego dzisiaj pełnołuskiego. Ostatnio nie miałem na tym łowisku tej ryby, czyli karpia pełnołuskiego. Tym razem jest. Jest druga ryba na metodę i drugi karpik, ale tym razem karp pełnołuski. Piękny karpik. Więc wracamy na wolność. Jest bajecznie. Pomału. Pomału, byku. A na klasyku kolejna płotka. Tym razem karaś, ale nie tak ostatnio złocisty nasz, rodowity, lecz inwazyjny karaś srebrzysty, czyli inaczej Japoniec. A na klasyku znów mała rybka. Dokładnie, na robaczka. Powiem tak, największa z płotek jak na razie. Na klasyku powiem branie za braniem. Dokładnie na metodę mniej brań, na klasyka co rzut. Pełno płotek, ale będę pokazywał tylko te największe. I ta na razie jest z tych, chyba z osiem złowiłem, największa. Więc baja, a ja przerzucam i na klasyku będą tylko największe rybki, bo tych małych płotek nie ma sensu. A dopiero jest godzina szósta czterdzieści trzy, a już tyle rybek. Dokładnie, więc wędkuję dalej i jest bajecznie. Więc klasyk też daje radę i ładna płoć. No i kolejna ładna płotka, największa jak na razie. Mój zestaw wygląda tak. Oczywiście klasyk, niesymetryczna pętla, skrętka, agrafka, sześćdziesiąt centymetrów przypon, zero dziesięć, haczyk szesnastka i na końcu dwie pinki Jedna i na to mi skubie, czyli klasyk daje więcej ryb, ale mniejszych. No ale ładna płotka, jedna, druga. No zobaczymy dalej. W tej chwili zarzuciłem, zobaczymy, jak szybko będzie branie. Dokładnie. Już jest. Taka wzdręga, krasnopiórka i tak to na klasyka. Płotki do osiemnastu centymetrów. A teraz wzdręga i wędkujemy dalej. Więc jest po długiej, po długim, przepraszam, przestoju kolejny karpik na metodę. Przestały brać. No co zrobić? No ryba to ryba, więc wracamy mu wolność i wędkujemy dalej.
Nie inaczej.
Więc takie fajne płotki biorą, a na metodę nic przestój. Więc obławiamy klasykiem te płotki. Więc tak jak mówię, same wzdręgi oraz płotki na klasyka. Baja. Klasyk. Znów ładna krasnopiórka. Jest albinosik po raz pierwszy. Piękny albinos. I wędkujemy dalej. Baja. Jest i karaś złocisty, więc wracamy mu wolność. Więc drodzy Państwo, to ostatnia ryba dzisiejszego wypadu. Na metodę już nic nie brało, tylko cały czas drobna płotka, nieduża wzdręga i tak to mniej więcej wygląda. Czyli białoryb na klasyka, bardzo dużo ryb i to, co widzieliście. Więc kończę na tą chwilę dzisiejszy wypad. Zabieram zabawki, zawijam się do domu. Więc dziękuję wszystkim za subskrypcję kanału, lajki, komentarze, że byliście wciąż ze mną na dobre i złe. Ja zawijam się do domu. Cześć! Jest bajecznie. Pozdrawiam.